Flezyr! Bez wydechu tym lepiej. Że co ma?
Średnica dziury jest jakaś tam, powiedziałem. No i się zaczęło, że to jest otwór, a nie dziura.
No, nie no, bo to w technice jest otwór. Ja kiedyś, słuchaj, ja to kiedyś na przykład, wiesz, no nie wiem, Fiatem 126 się ścigałem, no i tam coś się dorabiało, różne takie miałem patenty, nie?
I co? Jest ta dziura tam?
No i były takie tam warsztaciki ślusarskie, tam pan miał tokareczkę, frezarkę, nie? No i tak wiesz, chodziłeś, przychodziłeś do pana i mówiłeś, no dzień dobry, tam wiesz, z miną speszoną, żeby wiesz tutaj tego, no i mówisz, chciałbym to zrobić na 3 centymetry. Ten chłop tak popatrzył. Kolego, wyjdź teraz, przeczytaj, co tam jest napisane i przyjdź i powiedz, co przeczytałeś. Kurwa, no o co znowu chodzi, nie? No wracam, no patrzę, no jakiś tam zakład ślusarski, coś tam. No przychodzę, no i co młody wyczytałeś? Wiesz, tam pan pali. No mówię, no co przeczytałem? No zakład ślusarski. No, jakbyś poszedł do stolarza, to ja ci bym ci wtedy mógł uciąć to na 3 centymetry. Tu ja ci mogę na 30 mm to zrobić.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Wiesz, znaczy fachowcy, nie? <laughs> Prawdziwi. Prawdziwy fachowiec, taki, co się zna na robocie, to słuchaj, to było zawsze tak, że on palił fajka, nie? Tu robił coś i ten dym musiał lecieć prosto do oka. Jeżeli to nie robiło na nim wrażenia, to znaczy, że to był naprawdę dobry fachowiec. Widziałeś tak kiedyś takiego kogoś? Nie, bo już teraz się nie pali jak fajów, nie? Ale szedłeś do chłopa i on, wiesz, tak zapalał rano tego fajka, no i tam robił robotę i ten dym tak prosto do oka. <laughs>
15. Pytanie do obydwu chłopa. Czym powinien się charakteryzować dobry mechanik?
Kurwa, że tnie się szlifierką bez osłony. <laughs> Bo wygodniej podejść w ciężkie miejsce.
No taka jest prawda. Przychodzisz do warsztatu i na przykład, no tam trzeba coś uciąć, nie? Patrzysz na flexa, nie? Jak jest flex z osłoną, to możesz spokojnie się spakować i iść stamtąd. Powiesz, że tam na przykład, nie wiem, czy telefon ci zadzwonił i musisz pojechać czy coś, na szybko.
Taki ciupcianie.
Nie trzeba się martwić o auto.
Nie, nie, bo to nie jak jest szlifierka z osłoną, znaczy w tym warsztacie dobrze nie robią. No to jest podstawa, no to jest podstawa. Musi być ten ruch taki, wiesz, taki i tniesz.
To coś jak... A, no. To coś jak z tym gościem, co pali papierosa i musi mu lecieć do oka.
Tak, no to są te właśnie przyruchy, które się nabiera. I wiesz, tniesz i od razu, wiesz. Ale tniesz równo, ale patrzysz tam, rozumiesz?
Rozumiem.
To łatwe.
Dobra, pytanie.